Wypalonego pisarza.
Jak książka. Zostały drobne poprawki.
I jego utalentowanego studenta.
Dobry dzieciak, ale pogubiony.
Czeka zwariowany weekend odkrywania siebie.
Martwy pies mieści się w torbie na ubrania.
Michael Douglas, Robert Downey Jr., Frances McDormand i Tobey Maguire.
Różni się pan od innych wykładowców, a ty od innych studentów.
Cudowni chłopcy w sobotę o 20 w Film Cafe. Lexus RX dostępny jest w leasingu 105%. Sprawdź ofertę last minute. Lexus Anytime w każdym wymiarze. Ból mięśni lub stawów? Wypróbuj Voltaren Express Forte. Najszybszą kapsułkę przeciwbólową, która z maksymalną siłą zwalcza ból i stan zapalny. To coś więcej niż swoboda ruchu. To niepowtarzalne chwile razem. Voltaren. Radość z ruchu. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Mlekpol. Nasze ulubione sery. S jak salami. Ja po prostu lubię te okrągłe plasterki. I jadłbym je w kółko i wszędzie. Jak ser salami to z Mlekpolu. Nasze ulubione sery.
1 małpa Y4. Bezpieczne hasło to cyfry, znaki i litery. Wiem, bo gram w miasto ING w Roblox.
Prawie milion dzieci uczy się cyberbezpieczeństwa w grze edukacyjnej od ING.
Odkrywaj najświeższe biedronkowe oszczędności codziennie. Do środy polskie ziemniaki jadalne na wagę złoty 49 za kilogram oraz winogrona różowe na wagę 6,99 za kilogram. Do tego schab wieprzowy bez kości pakowany próżniowo Kraina Mięs 14,99 za kilogram. A po wyświetleniu oferty w aplikacji 9,99. A z lady tradycyjnej polecamy szynkę wieprzową bez kości 13,99 za kilogram. I to świeże powody, by iść do Biedronki.
Pokaż swoje wyjątkowe ja. Max Factor przedstawia Facefinity. Najlepszy podkład kryjący według 80% testerek Wizaż.pl, który łączy bazę, korektor i podkład. Od Max Factor.
Remontujesz łazienkę? Wpadnij do nas po wymarzone produkty i zdobądź kupon na 100 zł za każde wydane 500 zł na łazienkę. A na wszystko do łazienki dostaniesz nawet 10 rat RRSO 0% w sklepach i na castorama.pl.
Czego się nie spodziewałem po mojej pierwszej pracy? Jego się nie spodziewałem, że spotkam tu tego typa.
Kiedy się zatrudniłem, w sensie to mnie zatrudniono, to Miki przedstawił mi Wieśka.
Przedstawię ci Wieśka.
Cześć, Wiesiek.
Piotrek. No witamy, poznaj Wiesia Wieśmaczka.
Każdy z nas potrzebuje poczucia pewności, również w kwestii zdrowia zębów. Elmex ściśle współpracuje ze środowiskiem stomatologicznym w celu zrozumienia potrzeb zdrowotnych naszych zębów. Dzięki skutecznym i konkretnym rozwiązaniom naukowym daje nam pewność, że optymalnie dbamy o ich zdrowie. Elmex, pasta numer 1, rekomendowana przez dentystów w Polsce.
Miewam dni, gdy trefne karty
ktoś rozdaje mi, chce mi mówić, jak mam tańczyć dziś.
Wierz mi, taniec ma wiele znaczeń, nie oceniaj mnie.
Hejt nie może sterować twoim życiem, dlatego Uniqa Ubezpieczenia powołała fundację, żeby wspierać walkę z hejtem. Sprawdź na fundacjaunika.pl.
Dopadł Cię ból brzucha? Nospa Max uwalnia się już w 10 minut i usuwa ból.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Teraz w Deichmann rabat 20% na buty i plecaki marek Adidas, Nike, Fila, Puma, Skechers i innych przy zakupach za minimum 199 zł. Back to school w Deichmann.
Na vivus.pl pożycz do 3000, RRSO 0%.
Są takie rzeczy, na które warto wydawać.
Jak dla mnie to na podróże.
Zwłaszcza gdy za zakupy online dostajesz zwrot części wydatków.
Czyli trochę kasy wpadnie ci z powrotem.
Otwórz konto Millennium 360 stopni, którego prowadzenie masz za 0 zł.
Nowe kremowe żele pod prysznic Palmolive Naturals. Uczta dla zmysłów dzięki porywającym zapachom i odżywienie dla skóry dzięki witaminie E. Nowe żele pod prysznic Palmolive Naturals. Ciesz się odżywioną skórą.
Today I might catch my reflection, then explore every inch of my kingdom. It's non-stop action for me and I'm certain that
Felix!
To be a cat.
Wypróbuj Felix Deliciously Sliced. Pyszne kąski, bogate w białko. Purina.
Nowy Kozel. Jasna barwa, lekki i orzeźwiający smak. Nowy Kozel, pij lekki. Spróbuj. Loteria Kozel trwa. Do wygrania kufle, unikalne szachy i wycieczki do Pragi.
Co jest dla nas dzisiaj najważniejsze w życiu?
Miłość? Rodzina? Czy kariera? A może wszystko razem? Tak naprawdę nic się nie zmieniło. Jedynie Corolla, której zaufały już miliony kierowców. Nowa Toyota Corolla w cenie już od 94 900 zł.